Tragiczne w skutkach trzęsienie ziemi o sile 7,7 w skali Richtera było najsilniejszym takim wstrząsem odnotowanym na terenie Turcji od 1939 roku. Wtedy kataklizm doprowadził do śmierci ponad 30 tysięcy osób. Siła obecnego trzęsienia była tak mocna, że zaledwie 8 minut później na urządzeniach do pomiarów sejsmicznych odnotowano ją aż na Grenlandii, o czym informowały duńskie służby. Epicentrum znajdowało się w dystrykcie Pazarcık w Kahramanmaraş, ale do wielkiej skali zniszczeń doszło aż w 10 prowincjach i miały na to wpływ także odnotowane 243 wstrząsy wtórne, które nastąpiły po dwóch najsilniejszych tąpnięciach o sile 7,7 oraz 7,6 w skali Richtera. To tragiczne zdarzenie spowodowało, że ogrom wielokondygnacyjnych budynków złożył się niczym domek z kart, grzebiąc żywcem lub w najlepszym wypadku utrudniając ocalałym wydostanie się z tej pułapki. Z całego świata napływa pomoc. Z Polski już teraz na terenie Turcji ratuje życie innym, ryzykując swoim własnym, ponad 100 ratowników, zarówno z Państwowej Straży Pożarnej, służb medycznych, jak i ratownictwa górniczego. Tu należy nadmienić, że jak informowali przedstawiciele tamtejszych władz, wciąż trwają intensywne prace na obszarach dotkniętych katastrofą, w których bierze udział kilkadziesiąt tysięcy ludzi, włącznie z personelem zagranicznym. Z drugiej strony, ze względu na trudne warunki i zimowe temperatury, ten tragiczny bilans ofiar wciąż wzrasta. Dziś zatem w możliwie dokładny sposób z pomocą mojego zespołu zbierzemy i przeanalizujemy dla Was większość z dostępnych informacji dotyczących tej ogromnej tragedii. Zanim rozpoczniemy tą przerażającą relację, muszę Wam koniecznie podziękować za Wasze wspaniałe zaangażowanie, zarówno w formie komentarzy, lajków, jak i subów z dzwoneczkiem, które pozostawiacie na moim kanale. To właśnie dzięki Wam jeden z ostatnich filmów pojawił się w czołówce materiałów na karcie na czasie polskiego YouTube'a, za co nisko chylę czoło. Oczywiście w ramach wsparcia zapraszam Was także na kanał Globalista należący do mojego syna, który miał i ma ogromny udział w odniesionym przeze mnie sukcesie. Z góry dziękuję w jego i własnym imieniu. A teraz czas na materiał, po którym każdy z nas powinien uświadomić sobie, jak wątłe jest to, co nas otacza i z tym my sami. Musimy mieć pełną świadomość, że w Turcji ostatnie dni są określane katastrofą stulecia. Samo wystąpienie tamtejszego przewodniczącego Departamentu do Spraw Zarządzania Katastrofami i Kryzysami Yunusa Sezasza podczas zwołanej konferencji prasowej zorganizowanej niedługo po trzęsieniu ziemi, gdy podał on, że w regionie objętym tą tragedią pracuje około 16,5 tysiąca osób zorganizowanych jako grupy poszukiwawczo-ratownicze wraz z zasobami pomocniczymi, które dotarły z innych krajów, świadczy o rozmiarach tej katastrofy.
Oficjalnie podał on również, że 6 lutego o godzinie 4:17 czasu lokalnego w Pazarcık w Kahramanmaraş, kiedy większość ludzi jeszcze spała, doszło do trzęsienia ziemi o sile 7,7 w skali Richtera. Tego samego dnia o godzinie 13:24 w regionie doszło do drugiego trzęsienia ziemi o sile 7,6. Obydwa z nich były mocno odczuwalne w 10 prowincjach. W jednej z nich, a konkretnie Adiyaman, urodził się i wychował mój dobry kolega pochodzący i nadal mieszkający w Turcji. Jemu na całe szczęście nic się nie stało, bo obecnie na stałe przebywa w Antalii. Ale niestety, kiedy z nim rozmawiałem, stwierdził, że w wyniku trzęsienia ziemi ucierpiała jego rodzina i region, który jest bliski jego sercu, wyglądający aktualnie jak po apokalipsie. Należy tu oczywiście wspomnieć, iż Turcja znajduje się na jednej z najbardziej aktywnych stref trzęsień ziemi. Leży na szczycie płyty tektonicznej określanej nazwą anatolijskiej, której fragment każdego roku przesuwa się o około 2,5 cm w kierunku zachodnim i przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Natomiast sam uskok wschodnioanatolijski jest jedną z najdłuższych linii aktywnych sejsmicznie na świecie. Płyta anatolijska jest otoczona płytami euroazjatycką, arabską, afrykańską i egejską, a uwięzione naprężenia spowodowane zderzeniami z sąsiednimi płytami mogą prowadzić do częstych trzęsień ziemi. Wracając jednak do oficjalnych doniesień, to Associated Press poinformował w swoim raporcie, że wiele rządów z całego świata pośpieszyło na pomoc poszkodowanym, wysyłając personel i sprzęt, aby wspomóc działania ratownicze w dotkniętych trzęsieniami ziemi obszarach. Również sama Unia Europejska zmobilizowała zespoły poszukiwawczo-ratownicze, w ramach czego w 27 krajach został uruchomiony także system satelitarny Copernicus, by świadczyć usługi mapowania sytuacji kryzysowych. Co najmniej 13 krajów członkowskich, w tym wspomniana nasza Polska, zaoferowało swoją pomoc. Jak poinformowały władze unijne, Bruksela jest również gotowa zaoferować pomoc Syrii poprzez swoje programy pomocy humanitarnej. Z pewnością obecne trzęsienie ziemi jest także bolesnym dla Turków przypomnieniem wydarzeń z 1999 roku, w których po podobnie silnych wstrząsach zginęło wówczas 17 tysięcy osób. Jak informują przedstawiciele tamtejszych władz, dla Turcji to kolejna ogromna tragedia, jaką przeżywają mieszkańcy tego kraju w związku z trzęsieniami ziemi. To konkretne okazuje się być jednym z największych nie tylko w historii Turcji, ale także w historii świata. Podkreślono również, że o jego katastrofalnych skutkach może świadczyć sam fakt, iż zlokalizowane było w obrębie około 1000 kilometrów, a prezydent podjął decyzję o objęciu stanem wyjątkowym 10 prowincji. Łączna ich populacja wynosi prawie 13,5 miliona osób. Wprowadzony stan wyjątkowy ma potrwać 3 miesiące, a prowincje te zostaną również uznane za strefy katastrofy.
Takie ogłoszenie stanu wyjątkowego w związku z klęskami żywiołowymi upoważnia prezydenta do wydawania rozporządzeń w sprawach wymaganych stanem wyjątkowym oraz nakłada na obywateli i instytucje różne zobowiązania społeczne, majątkowe i pracownicze. Wszyscy obywatele w wieku od 18 do 60 lat w regionach, w których ogłoszono stan wyjątkowy, będą zobowiązani do wykonywania pracy, która zostanie im zlecona w związku ze stanem wyjątkowym. Fakt, że decyzja o wprowadzeniu trzymiesięcznego stanu wyjątkowego zakończy się na tydzień przed zaplanowanymi na 14 maja wyborami, wywołuje dyskusję na temat wpływu tej decyzji na proces wyborczy. Zgodnie z tamtejszą konstytucją nie jest możliwe przełożenie wyborów na termin późniejszy niż zwykły termin zaplanowany na 18 czerwca 2023 roku, z wyjątkiem stanu wojennego. Przemawiając w Państwowym Centrum Koordynacji i Informacji, prezydent Erdoğan z przykrością zawiadomił, że w trzęsieniu ziemi zginęło już teraz kilkanaście tysięcy osób, a kilkadziesiąt tysięcy zostało rannych. Przy tej ilości ludzkich nieszczęść trzeba mieć świadomość, że podczas prac poszukiwawczych zespoły ratownicze z pomocą specjalistycznego sprzętu, a także psów, o których niezmiernie ważnej roli również absolutnie nie możemy zapominać. Namierzając choćby najmniejsze oznaki życia w ruinach zawalonych budynków, wśród żelbetowych konstrukcji, gruzu i innych pozostałości zniszczonych budowli, właśnie w taki sposób, gdy wykryto dźwięk pod zawalonymi przez trzęsienie ziemi budynkami w Hatay, uratowano 3 osoby, w tym dwie dziewczynki w wieku 2 i 5 lat, które karetkami przewieziono następnie do szpitala. Dlatego w tym ogromie ludzkich tragedii są momentami chwile chwytające za serce, jak na przykład uratowanie z gruzowiska pozostałego po siedmiopiętrowym bloku 20-letniej Melisy, która została wydobyta po 51 godzinach od zawalenia się tego budynku w Kahramanmaraş. Ojciec kobiety, który stracił w tej tragedii żonę i dwójkę dzieci, nie był w stanie powstrzymać łez, gdy ratownikom udało się dotrzeć do ocalałej córki. Takie zdarzenia pokazują nam dobitnie, z jakimi ludzkimi tragediami rozdzierającymi serce przychodzi mierzyć się służbom ratunkowym. Kolejnym dowodem na to jest fakt, iż po 56 godzinach również w tym samym rejonie uratowano półtoraroczne dziecko, które jak stwierdzono przeżyło głównie dlatego, że przebywając pod gruzami z ciężarną mamą, było przez nią karmione piersią. Jego 25-letnia matka została także ocalona i z oczami pełnymi łez radości, również wśród uczestników ekip ratunkowych, którzy pomagali wydostać się spod gruzów, ostatecznie w dobrym stanie została z dzieckiem przetransportowana do najbliższego szpitala. Polscy ratownicy z grupy Husar w nocy z 7 na 8 lutego uratowali tylko z jednego zawalonego bloku aż 9 ocalałych osób, wśród których znalazła się 13-letnia dziewczynka. Zresztą jak widzicie na ekranie, komentarze pod tym tweetem mówią same za siebie, więc nie muszę chyba za wiele dodawać poza chapeau bas panowie.
I ogromny szacun dla bohaterów ratujących życie. Członkowie innej jednostki poszukiwawczo-ratowniczej w dzielnicy Ataturk usłyszeli na miejscu zawalonego budynku płaczące niemowlę. Dzięki ciężkiej pracy wszystkich zaangażowanych osób udało się uratować spod gruzów 4-miesięczne dziecko po około 50 godzinach od trzęsienia ziemi. Niestety, co zrozumiałe, ratownicy nie zawsze są świadkami takich wzruszających happy endów. Bo bywa również, iż ryzykując własnym życiem w ekstremalnie trudnych warunkach zdarza się, że to ponoszone ryzyko idzie na marne, a czasem jest powodem kolejnych tragedii dla samych ratowników. Dlatego pamiętajmy, by nigdy nie robić kretyńskich żartów lub kusić losu, narażając własne życie, jak również tych, którzy mogą w tym czasie ratować innych. Mówię o tym, ponieważ nawet w obliczu takiej tragedii jak ta w Turcji zdarzają się półmózgi. Sorry za słownictwo, ale jak można inaczej nazwać ludzi wysyłających fałszywe SMS-y z prośbą o ratunek lub innych cieszących się w social mediach z tego, że ludzi dotknęła ta tragedia. Cóż, pewnie liczyli na to, że w sieci czy przez telefon są bezkarni i się mocno pomylili. Choć nie wiem, co trzeba mieć w głowie, żeby robić takie rzeczy. Pamiętajcie proszę, ratownicy wcale nierzadko poświęcają własne życie, by ratować cudze. Dlatego oni najlepiej wiedzą, że każdy ludzki oddech to bezcenny dar, więc szanujmy siebie i innych, a w szczególności ich. Tyle na dziś i niech każdy wierzący i niewierzący poświęci chociaż krótką chwilę ku czci tych, którzy zginęli, modląc się za nich lub po prostu trwając w ciszy. Dziękuję Wam za dzisiejszą uwagę. Cześć.